Witaj w kolejnej lekcji projektowania w MyGreenSpace, w której przedstawię m.in. jak wydrukować, pobrać i udostępnić projekt. Zobaczysz też, jak działa symulacja wzrostu roślin. Na początku dokończę projekt. Wstawię trawy pampasowe w miejscach, w których brakuje roślin. Strefa klimatyczna działki, dla której powstaje mój projekt, jest dość łagodna, dlatego bez przeszkód mogę posadzić ten nieco egzotyczny gatunek, zakładając oczywiście jego okrycie na zimę. Koncepcja posiada wyraźnie zarysowaną strefę wypoczynkową zaplanowaną na tyłach domu. Uzupełnię ją, umieszczając elementy wyposażenia, które znajdują się w zakładce Akcesoria. W projekcie są już elementy wypoczynku, takie jak fotele czy leżanki ogrodowe. Żeby nie było zbyt nudno, wstawię więc hamak. Po zakończeniu pracy nad projektem zapisz go. Nie jest to jednak konieczne dla ponownego odtworzenia efektów, ponieważ co 30 sekund w aplikacji odbywa się autozapis zabezpieczający użytkowników przed utratą danych. Gotowy projekt można wydrukować. Po wybraniu odpowiedniego narzędzia pojawi się okno drukowania, zapewne dobrze Ci już znane, bo analogiczne do standardowo stosowanych w produktach marki Google. Tu możesz ustawić m.in. ilość kopii, rozmiar papieru oraz układ i kolor wydruku. Możesz również pobrać rzut w postaci pliku graficznego i zapisać go na dysku komputera. Gadżetem jest kompatybilność aplikacji z Facebookiem, gdzie możesz opublikować projekt, na przykład na swojej tablicy. Aby sprawdzić wymiary danego elementu, wybierz narzędzie Zmierz. Jest to opcja dodatkowa, ponieważ wymiarowanie w aplikacji oparte zostało na modularnej siatce kwadratów z podziałką liczbową z lewej strony i na górze obszaru roboczego. W zależności od powiększenia widoku podział dokonywany jest z dokładnością nawet do 5 cm. MyGreenSpace posiada też bardzo mądrą opcję – symulację wzrostu roślin. Pokazuje stadia rozwojowe rośliny albo dla wybranego gatunku, jak robię to teraz na przykładzie modrzewia japońskiego, lub dla całego ogrodu. Dzięki temu możesz prześledzić ewolucję ogrodu od momentu posadzenia roślin aż do osiągnięcia ich dojrzałości. Teraz wydrukuj i pobierz swoją koncepcję. Przyjemnego projektowania!